Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Zieloni dbają o środowisko, dbają również o to wszystko, co wokół nas, a także o zdrowie swoje i swoich kibiców. I dlatego Warta Poznań przystąpiła do akcji promującej szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. W internecie można znaleźć specjalny film, w którym do szczepienia namawiają młodzi adepci sztuki piłkarskiej z Akademii Warty, a także piłkarze, między innymi Mateusz Kuzimski i trener Piotr Tworek.
Zaszczep się dla nas.
Dla bezpieczeństwa naszych rodziców. Dla naszych dziadków. Dla nas samych.
Chcesz pójść na mecz ulubionej drużyny? Pójść do restauracji? Pobawić się ze znajomymi na koncercie? Nie ma problemu, zaszczep się i niech wszystko wróci do normalności.
Daj szansę sobie, daj innym, twoim bliskim, znajomym. Przekonaj ich, przekonaj siebie, zaszczep się.
Warto się szczepić. Nie myśl tylko o sobie. Pomyśl o innych. Chcemy, żebyś kibicował nam w każdym meczu na trybunach. Zaszczep się i dołącz do nas.
Zaszczepcie się, bo warto!
My także przyłączamy się do tego apelu, bo czas najwyższy, żeby wróciła normalność również na stadiony, tak żeby kibice mogli wspierać swojską bandę i cieszyć się jej sukcesami. Pokonajmy wspólnie COVID dziewiętnaście i bądźmy zdrowi.
Prosto z szatni.
Zieloni mają ogromne powody do radości, bo jeden z piłkarzy Warty, który otrzymał powołanie do reprezentacji, która pojedzie na Euro dwa tysiące dwadzieścia, to Robert Ivanov, który wraz z reprezentacją Finlandii będzie walczył w tej międzynarodowej imprezie. Na Euro mierzyć się będzie z Duńczykami, Rosją oraz bardzo silnymi Belgami. Trzymamy oczywiście kciuki za występ Roberta Iwanowa, tym bardziej, że jest to drugi piłkarz Zielonych, który będzie miał okazję wziąć udział w wielkiej międzynarodowej imprezie, a pierwszym był w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na mundialu legendarny Fryderyk Szerpke, który strzelił dla biało-czerwonych pierwszego gola w historii wszystkich imprez mistrzowskich w meczu z Brazylią.